Ach, Days Gone, cześć, witajcie serdecznie, zapraszam was do filmu z 5 ciekawostek easter eggów z Days Gone. Dwa razy to powtórzyłem, ten tytuł. W grze możemy kupić futurystyczny zbiornik nawiązujący do gry Death Stranding.
Tak? No, bardzo proszę. No dobra, to na razie, Dick. Dick, jak leci?
Jak leci, Lukas.
Kolejnym nawiązaniem będzie do dwóch postaci, czyli Ricka Grimesa z The Walking Dead
To widzimy się później.
Do zobaczenia.
oraz Johna Marstona z Red Dead Redemption.
Mogę ci pomóc?
Najpierw możemy usłyszeć Richard Marston.
Dick, mamy spory problem.
Imię odnosi się do Ricka, a nazwisko do Marstona.
Pamiętasz Richarda Marstona? Jeździł kiedyś dla nas.
Znaczy się Rick Złamas Marston. No, pamiętam go.
Następnie z wyglądu również ich przypomina, na przykład po kowbojskim kapeluszu, który kolorystycznie przypomina Ricka kapelusz.
Nieważne, ile ci płaci! Da więcej!
Mam cię. Teraz cię mam.
W zadaniu było ich strasznie dużo, w jednym z pomieszczeń znajdziemy tablicę z imieniami twórców.
Wirówka, której szukałaś?
Tak, to ona. Chodź.
Okej.
Jednym z lakierów na zbiornik jest nawiązanie do Wielkiej Stopy.
Czy czują ból?
Deacon, mój człowiek.
Hejka, Manny.
Chcesz czegoś jeszcze?
Ostatnim easter eggiem jest odniesienie do gry Syphon Filter z 1990 roku. W jednej ze znajdziek, którą możemy znaleźć przy tym biurku, jest napis Próbka wirusa, kryptonim Syphon Filter. Czy jakoś tak, nie wiem dokładnie jak się to czyta. Na tym zakończymy ten materiał. Trzymajcie się, cześć, cześć!